Jeżeli zamierzam to robić, to muszę zainwestować w coś, dzięki czemu będzie mi widać twarz. Tak więc cześć, siemka, to ja, Kasia, Pyzia, Alex, jak kto woli. E, wszyscy prosili mnie, żebym nagrała film, założyła kanał na YouTubie, tak więc jest duża szansa, że to właśnie pójdzie na YouTube'a. Długo nie wiedziałam, co zrobić, ale wpadłam, że może zrobię pięćdziesiąt faktów o mnie, żebyście chociaż trochę wiedzieli coś o mnie. Pójdę po słownik polskiego, może wreszcie nauczę się mówić. Mam niestety tylko słownik ortograficzny. Tak więc mogę, zaczynam pięćdziesiąt faktów o mnie. Mam na imię Kasia. Na drugie imię mam Wiktoria. Owszem, biologicznie jestem kobietą, nie mężczyzną. Mam piętnaście lat. Urodziny mam we wrześniu. Chodzę do szkoły demokratycznej i pewnie większość z Was nie ma pojęcia, co to jest. Może kiedyś Wam wytłumaczę. Mieszkam w małej wsi pod Warszawą. Zapisałam sobie fakty, ale jestem dyslektyczką. I nie wiem, co tam napisałam. Jestem rombowym. Jestem rombowym. Nagrywam na musical.ly. Możecie mnie zresztą stamtąd kojarzyć. O! Chcecie, to możecie tam pójść, mnie dodać. Mam brązową plamkę na oku. Mam sto siedemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu, czyli jestem dość wysoka. Posiadam nietolerancję na gluten, czyli nie mogę jeść większości rzeczy. Uwielbiam słuchać muzyki, po prostu uwielbiam. Seriale oglądam nałogowo, naprawdę siedzę w domu i bez przerwy oglądam seriale, bo nie mam nic ciekawszego do roboty. Mam dwa psy, kota, konia i królika. Taką... Ała. Fu. Jestem optymistką. Ale nie zawsze nią byłam. Kiedyś byłam strasznie skrytą w sobie małą pesymistką, która chodziła z rękami na twarzy, bo wstydziła się swojego nosa i ust. I bałam się wszystkiego. Uwielbiam komiksy Marvela. Nie mam ich za dużo. Filmy obejrzałam wszystkie. Komiksy zaczęłam czytać dopiero niedawno, ale je uwielbiam. Kocham jednorożce. Mam całą kolekcję jednorożców. Mogę wam przynieść największego. To jest największy jednorożec, jakiego aktualnie posiadam.
To jest Zdzisław ogólnie. Mój, mój najlepszy przyjaciel. Szkołę zmieniałam pięć razy w życiu. Pokazałam dziesięć, ale zmieniałam ją pięć. Moją ulubioną potrawą jest cynamon pomieszany z cukrem i, i makaronem, oczywiście bezglutenowym. Moi fani nazywani są dinorożcami. Dalej śpię z misiem. Uwielbiam bajki Disneya. Dobra, nie stresuj się już tak. Znam większość piosenek z bajek Disneya i zawsze uwielbiam je śpiewać. Zawsze. No, uwielbiam je śpiewać po prostu. Moimi ulubionymi elementami garderoby są oczywiście buty. Kocham buty. I bluzy. Kocham bluzy. Mam ich za dużo. Jestem ateistką. Nie wyznaję żadnej religii. Jestem jedną z najbardziej tolerancyjnych osób, jakie poznacie. Jestem totalnie otwarta na świat. Akceptuję wszystko. Jestem dość specyficzną osobą. Boję się wchodzić do wody, mam na myśli wodę w morzu i jeziorze, bo panicznie boję się ryb i glonów. Tak. Nienawidzę herbaty. Nie smakuje mi. Uwielbiam pić kawę. Kocham kawę. Codziennie rano piję kawę. Chyba że jestem poza domem, to nie piję. Jezu. Czemu jestem cała we włosach? Ciekawym faktem jest to, że mam od urodzenia obywatelstwo kanadyjskie, mimo że urodziłam się tutaj w Warszawie. Jej! Mam bardzo bujną wyobraźnię, przez co straszliwie boję się ciemności, ale pomimo to kocham noc i las w połączeniu razem. Po prostu uwielbiam chodzić po nocy w lesie. Kiedyś zresztą miałam lekcję przyrody w środku nocy w lesie. I to było mega. Chciałabym bardzo zostać weganką, ale mam duży opór, bo uwielbiam ser i będę tęskniła za serem, jak już będę weganką. Mam idealny kontakt z moją mamą, naprawdę dogadujemy się wspaniale. Zawsze nam odwala. Jesteśmy bardzo dobrymi przyjaciółkami, mogłabym tak to powiedzieć. Lubię bardzo podróżować po świecie. Jestem wysportowana, znaczy tak mi się wydaje, bo jak chodziłam do szkoły systemowej, to zawsze miałam szóstki z W F u, stypendium sportowe, osiągnięcia jakieś, bla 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 bla. No a teraz nie mam W F u, więc jest trochę gorzej. Yy, tak, kolejnym faktem jest to, że nie mam pojęcia czemu, ale małe dzieci bardzo mnie lubią. Mimo że często nawet nie chcę, żeby mnie lubiły, trochę się ich nawet czasami boję, bo są takie małe, straszne. W mojej garderobie znajdują się głównie czarne spodnie. Nie maluję się. Lubię mieć pomalowane paznokcie, dlatego mam resztki lakieru. W tym momencie już nie wiem, co mówić. Tak, to będzie kolejny fakt. Ze słodyczy najbardziej lubię żelki. Lubię rysować, bardzo lubię rysować, chociaż czasem mi to nie wychodzi. Uwielbiam tęczę. Mam już chyba każdą część garderoby w tęczy, oprócz spodni i skarpetek. Tak więc to tyle. Mam nadzieję, że mnie polubicie, bo jestem naprawdę chyba fajnym człowiekiem. Jeżeli chcecie mojego Facebooka, Albo na grupę, nie wiem, Instagrama, Musical.ly, to wszystko napiszę w opisie, o ile będę potrafiła. Żegnam was wszystkich, dzięki, że to obejrzeliście. Pa, lecę do fryzjera.